Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej, która została zwołana w związku z trudną sytuacją, jaka spotkała część powiatu bialskiego, między innymi gminą i gminę Leśna Podlaska, związaną z wykryciem kolejnych ognisk afrykańskiego pomoru świń.
Panie Andrzeju, Panie Andrzeju.
Praktycznie już kilka tygodni samorządy intensywnie walczą z tym strasznym wirusem, który no niewątpliwie e, czyni bardzo wiele, czy, czyni bardzo wiele niedobrego w gospodarstwach rolnych. Rolnicy w chwili obecnej są w bardzo trudnej sytuacji, bo praktycznie z zapowietrzonych stref nie mogą wywozić i sprzedawać wieprzowiny. W wielu przypadkach tuczniki są już poprzerastane, gdzie praktycznie natychmiast powinny zostać podjęte działania, aby te zwierzęta z gospodarstw już wywozić. I z tego miejsca chciałem zaapelować do wszystkich, aby bez względu na to, kto jaką opcję polityczną reprezentuje, żeby po prostu pochylić się i pomóc tym rolnikom w tej trudnej sytuacji. Bardzo się cieszę, proszę Państwa, że na tej dzisiejszej konferencji są z nami goście, którzy przyjęli nasze zaproszenie. Bardzo za to dziękuję. I przede wszystkim chciałem powitać wszystkich rolników, bo to, bo to dzisiaj, bo to dzisiaj musimy wszyscy, proszę Państwa, pochylić się i zrobić wszystko, aby rozwiązać tą trudną sytuację.
Dziękuję wszystkim, którzy już dzisiaj, władzom samorządowym, lokalnym, powiatu, gminy, którzy podejmują te wysiłki w ochronie, żeby A S F się nie rozprzestrzeniał. Wiem, że oczekujecie też pomocy od państwa i to jest naturalne. Chcemy o tym teraz rozmawiać. Potrzebne są twarde decyzje, koniec uśpienia, koniec tego snu. Trzeba, panie ministrze, się obudzić i podjąć realne działania. My pomożemy, bo nie jesteśmy tacy, żebyśmy nie pomogli, ale muszą być konkretne rozmowa i konkretne działania.
Dzień dobry Państwu. Bardzo, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim gościom, którzy do nas przybyli i wspierają rolników w tym dramatycznym dla nas czasie.
Naprawdę od sierpnia, od siedemnastego sierpnia wystąpiły u nas cztery ogniska A S F, wszystkie w miejscowości Droblin. Z jednej strony to dobrze, że w miejscowości Droblin to się nie przenosi, czyli tą asekurację zachowujemy. Maty, maty, strażacy, pracujemy stale, aby tego wirusa nie przenieść. Jestem w stałym kontakcie z lekarzem powiatowym weterynarii, który w tej chwili zwraca z Warszawy. Wiem, że przygotowywane są dosyć radykalne już decyzje. Jutro pewnie będziemy o tych decyzjach wiedzieli. Nie mogę powiedzieć, że państwo nas zostawiło samych, bo państwo wspomaga nas, szczególnie weterynaria, inspektorat weterynaryjny. Finansuje pracę strażaków, chociaż pod ciężkim trudem wywalczyliśmy to, ale finansuje pracę strażaków, mamy finansowane maty i środki dezynfekcyjne. Wiem, że w niektórych województwach tego nie ma. Brakuje nam wspólnych procedur, brakuje nam wspólnego budżetu centralnego i określenia, kto za jakie działania odpowiada. Ale to są sprawy administracyjne, to są sprawy drugorzędne. Najważniejszą decyzję trzeba podjąć dla rolników. Trzeba zdjąć przerośnięte sztuki. Trzeba doprowadzić do dobrostanu. Jak najszybciej upłynnić zwierzęta już przerośnięte. To są wielkie dramaty i tych dużych hodowców, którzy mają po trzy tysiące sztuk i przerośniętych już tysiąc, i tych małych, których ma, którzy, którzy mają po pięć sztuk, ale chcieli je sprzedać, bo nie mają za wodę, za prąd, nie mają na życie. To są dramaty wszystkich. Mój pracownik tu w gminie, który też ma własne gospodarstwo rolne, miał dwadzieścia sztuk w sierpniu, teraz ma pięćdziesiąt. I nie wie, co ma z tym dalej zrobić. Przede wszystkim decyzja, jak najszybsze zebranie przerośniętych sztuk i doprowadzenie do dobrostanu.
Sytuacja co prawda jest podbramkowa, tak jak pan wójt mówi, wiele, wiele, wiele osób tu już wspominało tą sytuację, że jest bardzo źle, tylko że y, przez czterdzieści dni nic w ogóle kompletnie się nie dzieje. Kompletnie. To jest y, totalny zastój. Chyba ludzie, którzy stoją na, na konkretnych stanowiskach, y, których myśmy wybrali, nie rozumieją, nie rozumieją sytuacji powagi. To jest w ogóle jakiś bezsens totalny, o czym my w ogóle tutaj rozmawiamy. To jest bardzo, bra, bardzo proste jakieś rozwiązanie. Kwestia tylko usiąść do stołu, porozmawiać i podpisać kilka, kilka pism. To, że my się spotykamy, ja jeżdżę na wszystkie spotkania, jakiekolwiek w okolicy są. Yy, mogę na pamięć mówić wszystkimi sloganami, którzy wszyscy operują. Że jesteśmy z wami, że staramy się, że rozmowa jest z zakładami, ale co z tego? Nic z tego nie wynika. Kompletnie nic. Co z tego, że rozmawiamy z zakładami? Jeżeli żaden zakład nie chce się zgodzić na taką sytuację, która teraz jest, nikt nie chce odbierać od nas. To, to tutaj jest problem. Rozmawiamy o, o, o tym, nie? I na końcu, tak, tak szybciutko, może ktoś na górze zastanowi się, yy, Co ja mam odpowiedzieć dla swojego syna? Bo akurat skończy, kończyć będzie w następnym roku szkołę rolniczą. Związał się, załóżmy, z rolnictwem. Przynajmniej tak, tak, takie są przymiarki, nie? Co on ma tym, o tym sądzić, o, ta, o całej sytuacji?
My nie mówimy, bo dzisiaj się dowiedziałem z rozmowy, jak jedna osoba zadała mi pytanie, co to jest z tym A S F-em? Czy one są wszystkie chore? To jest absurd, po prostu. To są pojedyncze y, sztuki, które są y, po prostu, przepraszam, które są y, po prostu utylizowane, a reszta to są wszystko zdrowe świnie, ludzie. Gdzieś parę tysięcy zdrowych, normalnych świń w Polsce, tak jak jest na zachodzie i na tym. I z tym jest problem. Czy my czekamy, aby te tysiące świń dostało A S F-u? Ja się pytam o to. Tylko i wyłącznie. Dramat jest ogólnie nastawienie. Dzisiaj widzicie tych rolników, oni już nie chcą mówić, nie chcą się już wypowiadać, bo mówić, mówić i mówić bez sensu. Nie życzymy temu rządowi źle. Chcemy, żeby rozwiązali, tak jak tu przewodniczący powiedział, ten problem trzeba usiąść, to jest dramatyczna sytuacja Polski. Trzeba usiąść i zacząć rozmawiać wspólnie, nie dzieląc, nie mówiąc, kto jest winny, był dziesięć lat temu, dwadzieścia. Ludzie, obudźmy się. Pan wiceminister powiedział na którymś spotkaniu, że jesteśmy w stanie wojny. Jeżeli tak będziemy Polski bronić, to nam nie pomoże i helikoptery, i jakieś tam armaty, czy cokolwiek, naprawdę. Panowie, obudźmy się, siądźmy do rozmów, jak najszybciej pomóżmy w dramatycznej sytuacji tym ludziom. Tylko A S F, już się nie chcę wspominać o innych sprawach. Dziękuję bardzo.
Jedna rzecz na, na, na koniec, bo to, to jest ważne, żeby podkreślać dla całej opinii publicznej. A S F w żaden sposób nie zagraża e, ludziom. E, można spożywać, można jeść wieprzowinę, nie ma żadnego niebezpieczeństwa, ta choroba nie dotyka ludzi. Człowiek może ją tylko przenieść, ale w żaden sposób nie jest dla niego zagrożeniem, bo e, dużo wśród konsumentów pojawia się pytań e, o to, czy można bezpiecznie jeść e, wieprzowinę, można bezpiecznie jeść szynkę. Tak, szanowni państwo, wszędzie, gdzie, gdzie, gdzie jest w sprzedaży, można, można ją jeść bezpiecznie i nie ma nigdzie żadnego zagrożenia dla zdrowia czy życia ludzi.
Panie wójcie, doszło do tego, że przyjeżdża do was delegacja Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czy to coś zmieni?
Oby tak. Naprawdę liczymy na każde wsparcie. Mamy sytuację dosyć dramatyczną w związku z czwartym już przypadkiem A S F w Droblinie. Każda forma pokazania, przekazania, przekazania informacji o problemie jest dla nas ważna. Pan mówi delegacja P S L. Przyjeżdża do nas marszałek, przyjeżdżają do nas posłowie i przyjeżdża do nas przewodniczący Sejmiku Województwa. To są jednak osoby funkcyjne, więc ja nie patrzę na kolor partyjny. Ja patrzę na sprzymierze-, sprzymierzeńców po to, aby pomóc naszym rolnikom, którzy mają przede wszystkim przerośnięte stada i trzeba te stada jak najszybciej Zdjąć, aby dobrostan zachować.
Byliśmy już od włosy, od zniesienia, od zniesienia embarga. No powiem szczerze, tak możemy się bawić w wieczność.
Możemy się tak bawić w wieczność, dlatego mówiłem o, to, o tych daleko idących środkach zapobiegawczych. Wszystko wskazuje na tym, że dojdzie do utylizacji wszystkich sztuk w Droblinie w najbliższym czasie.
Od długo, długo już czasu ta mata tutaj widnieje, już wrosła w krajobraz?
Tak, mata już rosła w krajobraz, na początku byli strażacy. Ona już jest prawie dwa miesiące tutaj. Niestety, niestety za długo znowu zdarzył się przypadek, kilka dni temu, dwa dni temu bodajże. No jestem zaskoczony, skąd to się bierze, nie mam pojęcia, w tej samej miejscowości. Jest to wielkie nieszczęście dla ludzi, bo znowu przedłuża się kwarantanna i znowu problemy z... Już zdaje się, wychodziliśmy z tej, z tej kwarantanny, prawda, czterdziestodniowej i znowu kwarantanna, znowu problemy ze zbyciem e, świń. Rolnicy są rzeczywiście w katastrofalnej sytuacji. E, z tego co wiem, nieoficjalnie, to są, trwają działania energiczne i, i, i na dniach coś się zdarzy ważnego. Natomiast nie znam szczegółów. E, ale roz, rozumiem, rozumiem zdenerwowanie, rozumiem zdenerwowanie rolników, bo są w tragicznej sytuacji.
Dzisiejsza wizy...
Okay, ja chciałbym jeszcze dodać, to bardzo ważne, wydaje mi się, że bo w P S L-u jest bardzo dużo ludzi kompetentnych, ja tego nie można odmówić, szanuję bardzo wielu działaczy, kolegów wójtów. Natomiast jeśli chciałoby się pomóc rzeczywiście rolnikom, to taka mocna delegacja, która jest tutaj spodziewana, powinna zapukać do ministra rolnictwa i po męsku porozmawiać, jeśli, je, jeśli byłoby dobro rolników na, na, na myśli, na sercu. I, i e, tam trzeba działać. Oczy, oczywiście trzeba reagować bardzo ostro. Te reakcje są uzasadnione niestety. Widać pewne, pewne tutaj z, ze strony rolników jak gdyby przedłużające się e, działanie, przedłużające się ten, ten, to czekanie na, na skup. Niezbyt energicznie on idzie. No, zakłady niezbyt chętnie skupują tę trzodę, to trzeba przyznać. Stąd zde-, zdenerwowanie i, yy, i nie, zniecierpliwienie rolników jest absolutnie uzasadnione.
Jak na, na bieżąco wygląda sytuacja z afrykańskim pomorem świń właśnie u pana w gminie Konstantynów? Również i tą gminę dotknęło i embargo, i ta strefa, która jest dość uciążliwa.
No myślę, że jesteśmy w podobnej sytuacji jak wszystkie gminy, które, które zostały objęte teraz strefą yy, zagrożoną i zapowietrzoną A S F-em. Jesteśmy w strefie w zasadzie zagrożonej, ale wszystkie działania, czy one są, czy ich nie ma, w zasadzie ich nie widzimy wiele, yy, no, doprowadzają do sytuacji takiej, jaką mamy. No, na dzień dzisiejszy mam rolników, którzy codziennie informują i zgłaszają, że Nie mają po prostu możliwości zbycia trzody, która przerasta, znajduje się w chlewniach i problem, problem jest chyba to generalny. Zapowiedzi przedstawicieli Ministerstwa Rolnictwa były takie, że ten zbyt się znajdzie. Okazuje się, że był jeden zakład w Kosowie Lackim. Z dnia wczorajszego mam informację, że też zaprzestał już skupu, zaprzestał skupu, zaprzestał prze, przetwarzania tej trzody. No jest to problem naprawdę ogromny i tak jak wspomniał pan redaktor, czy to embargo, które było wprowadzone wcześniej, czy obecna sytuacja z A S F-em, no, skomplikowała sytuację wyjątkowo, bo yy, A S F dotyczy hodowców trzody, ale embargo dotyczy naszych sadowników. Akurat wracam z zebrania wiejskiego w jednej z miejscowości, gdzie są sadownicy, no niestety zrywają jabłka i je gromadzą. Gdzie, co będą z nimi robić, na dzień dzisiejszy nie wiedzą, nie ma żadnego skupu, nie ma żadnej oferowanej dobrej, dobrej ceny, która by przynajmniej w części rekompensowała ich nakłady, więc jest pat. Powiem, że jest pat.